Cześć, z tej strony Piotr Dybiec, PINMaster. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam zająć parę minut i opowiedzieć o jednej funkcjonalności naszego systemu, która uważamy jest naprawdę bardzo fajną, unikalną cechą, która znacznie usprawni Wam biznes i proces obsługi Waszych gości. Mianowicie chciałem Wam pokazać, w jaki sposób system PINMaster jest w stanie automatycznie w tle, bez Waszej ingerencji, bez Waszego udziału, synchronizować się z systemem rezerwacyjnym poprzez Channel Manager, zaciągnąć rezerwację i na podstawie tej rezerwacji w odpowiednim momencie wygenerować kod i wysłać go do gościa, tak żeby cały ten proces mógł się odbyć. Po pierwsze, w ciągu dosłownie kilku minut. Może być tak, że gość, nie wiem, stoi pod drzwiami i wyszukuje ofertę, znajduje Waszą ofertę i chce natychmiast zarezerwować, chce się zameldować, chce wejść do Waszego pokoju i nasz system dzięki temu automatycznemu synchronizowaniu się jest w stanie to zapewnić. A po drugie jest w stanie to zrobić w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy, niezależnie od tego, czy jesteś na wakacjach, czy śpisz, czy jesteś zajęty. Nie musisz w ogóle martwić się o to, że aby wprowadzić gościa, bo masz zamek szyfrowy, to musisz temu gościowi wcześniej wygenerować kod i go wysłać, tak żeby on mógł wejść. Te rzeczy robi nasz system w pełni automatycznie. To jest główna różnica pomiędzy innymi konkurencyjnymi produktami a naszym rozwiązaniem. Dobrze, słuchajcie, teraz szybka demonstracja, jak rezerwacja synchronizuje się poprzez Channel Manager, poprzez IdoSell z naszym systemem PINMaster. Tutaj mam stronę z otworzonymi dwoma e, zakładkami. <clears throat> Jedna zakładka to jest panel z systemu PINMaster, druga zakładka to jest panel IdoSell Channel Managera. Słuchajcie, przejdziemy teraz krok po kroku założenie rezerwacji, czyli zasymulujemy całą sytuację, kiedy pojawia się w systemie rezerwacja. Proszę zwrócić uwagę, że w tej chwili w IdoSellu nie ma tutaj rezerwacji. Mamy dziesiątego lipca i za chwilę pojawi się rezerwacja dotycząca dziesiątego lipca, więc teraz szybciutko ją po kolei założymy. Oczywiście w normalnej sytuacji ta rezerwacja pojawi się w, w, z systemu typu Booking czy Airbnb. Teraz tak, wybieramy po kolei, konfigurujemy taką rezerwację z palca, definiujemy status jej. Koniecznie musimy zaznaczyć, żeby została synchronizowana rezerwacja, jej status na przyjętą. Dodamy klienta istniejącego.
I dodajemy rezerwację. Za chwilę powinna się tutaj, mamy ją, podgląd całej tej rezerwacji, która została stworzona. Możemy zobaczyć w systemie IdoSell ona się tu pojawiła. Za chwilę powinna się też pojawić w systemie PINmaster, sobie sprawdzimy. Ma status rezerwacji przyjętej, to jest ważne, tylko rezerwacje przyjęte, tak jak powiedziałem, się synchronizują. I teraz zobaczmy, jak to wygląda w panelu PINmaster. Tej rezerwacji jeszcze nie ma, ale za chwilę, w ciągu dwóch, trzech minut ona powinna się synchronizować i natychmiast w momencie jej wygenerowania, pojawienia się tutaj też nastąpi synchronizacja z wygenerowanie kodu dla gościa. Także teraz obserwujemy, co się dzieje z perspektywy tutaj administracyjnej. Oczywiście to się wszystko dzieje w tle automatycznie. Proszę bardzo, tutaj mamy rezerwację, która się zsynchronizowała. <clears throat> Widzieliście dosłownie w ciągu minuty. Tutaj też przyszedł S M S, akurat ja go odbieram na komputerze. I za chwilę zobaczymy, jak ten S M S wygląda na telefonie. Słuchajcie, tak jak widzieliście, przed chwilą stworzyliśmy rezerwację w systemie IdoSell. Ona się natychmiast niemalże zsynchronizowała z PinMasterem. System PINmaster wygenerował kod, który, tak jak mogliście zobaczyć, przyszedł dosłownie w ciągu dwóch minut od momentu, kiedy powstała rezerwacja. Także to jest naprawdę bardzo szybki, natychmiastowy proces. No i teraz to, co nam pozostaje na koniec, to zademonstrować, jak działa ten self check-in, czyli mamy kod w telefonie, ja go w tej chwili wpiszę, uruchomię zamek. E, ważna uwaga, kod, który dostaje klient, ten, który teraz ja będę przepisywał, on jest dosyć długi, on ma dziesięć cyfr. Natomiast on jest potrzebny w takiej długości do wprowadzenia tylko jeden raz. To znaczy programujemy zamek terminem jego ważności. Natomiast, to jest bardzo ważne i proszę zwrócić uwagę, jak to jest rozwiązane w innych systemach.
Po tym jednorazowym wprowadzeniu kod jest już krótki. Gość może używać krótkiego, tylko pięciocyfrowego kodu, który relatywnie łatwo już można zapamiętać i używać swobodnie podczas pobytu, bez konieczności każdorazowego przepisywania długiego kodu. E, oczywiście nie da się go zapamiętać, a poza tym wpisując ten kod można się bardzo łatwo e, po prostu pomylić. No więc e, przechodząc teraz do końcówki demonstracji, ja po prostu ten kod e, tutaj szybko przepiszę. dziewięć, sześć, dwa, siedem, cztery, sześć, dwa, sześć, sześć. Proszę, zamek się otworzył. Teraz się zaryglował, klamka już jest zamknięta. No i tak jak powiedziałem, no ten kod, który yy, potem gość już po tym jednorazowym przepisaniu długiego, on jest krótki, łatwy do zapamiętania. Yy, Ja już go zapamiętałem, to jest kod zero dziewięć sześć dwa siedem. Krótkie, pięć cyfr, łatwe do zapamiętania. Także mam nadzieję, że przekonałem Was, że yy, pełna automatyzacja to coś więcej niż tylko aplikacja na telefonie, bo, bo to nadal Was angażuje. Natomiast system, który oferujemy, jakim jest PINMaster, współpracuje z systemami rezerwacyjnymi, potrafi automatycznie poprzez Channel Managera się zsynchronizować i wyręczyć Was w tej no mimo wszystko absorbującej, potencjalnie generującej problemy aktywności, jaką jest obsługa self-check-inu dla gości. Nasz system zapewnia pełen automatyzm. Pojawia się rezerwacja, jest ona synchronizowana, kod jest generowany, kod jest wysyłany do klienta bezpośrednio natychmiast. Klient się wprowadza, nie absorbuje Was, nie zasypuje Was pytaniami, samoczynnie, samodzielnie. Także serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z pozostałymi możliwościami naszego systemu. W razie pytań zapraszam do kontaktu z nami. Mój adres piotr kropka dybiec małpa pinmaster kropka net. Proszę pisać maile, proszę pisać komentarze. Na pewno na wszystkie pytania odpowiemy. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękujemy i życzymy Wam stuprocentowego obłożenia, maksymalnych zysków. Do zobaczenia.